Szczęść Boże, dzień dobry. Dzisiaj Kościół przypomina nam znaną nam zapewne wszystkim dobrze przypowieść o talentach. Wybrałam z niej jedno zdanie, to takie jakby najbardziej pozytywne, czyli zdanie zapowiadające nagrodę dla sług. Dobrze, sługo dobry i wierny, byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię. Wejdź do radości twego Pana. To jest trochę tak, że pewnie słuchając przypowieści czy różnych fragmentów z Ewangelii, jeśli mamy taki obraz, jakby takie przeciwstawienie, tak? Czyli tego, kto dobrze postępuje słusznie i tego, który no, w końcu zostaje ukarany. Niejako naturalnie chcielibyśmy widzieć siebie jako tych dobrych sług. Tymczasem może warto, żebyśmy spojrzeli dzisiaj na nasze własne życie i na nasze niektóre wybory, czy na nasze postawy i zobaczyli, czy przypadkiem nie jest tak, że jednak zdarza nam się reprezentować taką postawę jak ten drugi sługa. Bo jeśli sobie porównamy, jak się zachowywali ci pierwsi dwaj, czyli ten, który dostał pięć talentów i ten, który dostał dwa, i jak postąpił ten, który dostał jeden, to co widzimy? Ci pierwsi po prostu no jakby od razu zaangażowali się w to zadanie, które Pan przed nimi postawił. Natomiast ten, który dostał ten jeden talent, jakby on ma wyłącznie pretensje i tak jak czytamy tam ten dialog i to, co on odpowiada temu Panu, no to widać, że to jest właściwie taki, prawda, rzeklibyśmy, życiowy frustrat i tylko tyle. My nie wiemy tak naprawdę, jak z zadaniem, które im wyznaczono, czuli się pierwsi dwaj słudzy. Bo my mamy tylko tyle, że oni zdają sprawę Panu, że wykonali zadanie, że pomnożyli talenty. I można by się zastanowić, czy przypadkiem jednak w naszym życiu też nie bywa czasami tak, że my uważamy, że na przykład jakaś praca, tak rzeczywiście może być, jest na przykład poniżej naszych kwalifikacji i jakby frustrujemy się tym, że jest taki etap w naszym życiu, w którym no jakby nie możemy się zrealizować. Czujemy, że to nie jest jakby ten nasz pełen potencjał. Ale to nie zmienia faktu, że nawet w takiej pracy można być bardzo wiernym. Zwróćmy zresztą uwagę, jak Pan się zwraca do tego sługi. On mu mówi, że przecież po prostu wystarczyło te pieniądze oddać bankierom. Czyli jakby nie oczekiwał specjalnie wiele. Tymczasem ten nie zrobił nawet tego zupełnego minimum i jeszcze jakby się buntował.
Pytanie jest takie, czy my potrafimy zobaczyć u siebie taką postawę, która, no tak naprawdę taka postawa pretensji jest jakaś kompletnie bezowocna yy, i tylko sami sobie taką postawą szkodzimy. Pytanie, czy umiemy chwycić, kiedy jest ten moment, kiedy my sami w pewnych sytuacjach tak reagujemy. A tutaj no, mamy do czynienia z czymś, co jakby, przynajmniej tak z opisu wygląda, było nienegocjowalne, tak? On po prostu miał to zrobić. I jeden, i drugi, i trzeci. I ten ostatni no po prostu tego nie wykonał. Więc zobaczmy, jak to jest i pomyślmy o tym, jak my realizujemy te nasze talenty, te zadania, które przed nami stoją. I no właśnie spróbujmy się zastanowić i to, czy potrafimy na przykład, spoglądając wstecz na nasze życie, zobaczyć, że takie postępowanie jak tego trzeciego sługi, czy nasze na przykład frustrowanie się różnymi rzeczami, to była jakby niezdolność do nauczenia się czegokolwiek z takich sytuacji. Bo ta obietnica, którą ja przywołałam, tak, ten fragment, w którym, w którym Pan mówi, że byłeś wierny w niewielu rzeczach, ale nad wieloma cię postawię. Czyli może być tak, że coś jest jakby zupełnie proste, co uważamy, że jest, tak jak powiedziałam, poniżej naszego potencjału, a jednak to w jakiś sposób nas przygotowuje do tego, co ma być później. Bo patrząc na logikę tej przypowieści, tak, ten sługa, który miał pięć talentów i je pomnożył i jakby Pan mu powierzył potem także te drugie pięć, czyli miał już dziesięć, no to pewnie ten, co miał jeden, gdyby ten jeden pomnożył, to już miałby dwa. Więc spójrzmy może dzisiaj w ten sposób na tę przypowieść i na siebie w tym kontekście. Pozdrawiam bardzo ciepło i serdecznie. Dziękuję za obejrzenie tego rozważania. Niech Pan Bóg błogosławi. Życzę pięknego dnia.